Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku na naszym kanale. Dzisiaj chciałbym Wam pokazać głośniki Edifier Spinnaker E30BT. Ja najprawdopodobniej źle wymawiam tą nazwę, natomiast spolszczając, umówmy się, że to będzie właśnie Spinnaker. Głośniki otrzymujemy w takim oto białym, dosyć sporym pudle. To są oczywiście głośniki 2.0. Jak już widzicie na załączonym obrazku, mają one dosyć ciekawą stylistykę, natomiast o stylistyce głośników będę mówił później. Szybko po prostu przelecę po informacjach, które mamy na pudełku, a tych informacji pewnie wiele nie będzie, chociaż możemy się zaskoczyć. Dobra, chyba na pudełku nie ma co więcej oglądać. Ja o specyfikacji technicznej opowiem później. Tutaj macie tylko i wyłącznie zdjęcia pokazujące Wam to, że te głośniki bardzo fajnie komponują się ze sprzętem Apple, bo tutaj widać, że to jest na pewno MacBook, no i oczywiście w salonach, gdzie są płaskie telewizory. Ok, ja za chwilkę do Was wrócę i poopowiadam dalej. Do zobaczenia. Witam ponownie, ja już głośniki rozpakowałem z pudła i zanim przejdę do nich samych, to jeszcze chwilę o akcesoriach, które otrzymałem w zestawie. Niestety w moim przypadku nie są one pełne i niezgodne z tym, co podaje producent na stronie, ale to jest zestaw testowy, także on już swoje przeżył, zresztą później Wam pokażę, co się z tym głośnikiem zadziało. Dlatego też jakby nie mam pretensji, że nie otrzymałem pełnego zestawu akcesoriów. Oczywiście no, głośniki nie mogłyby działać, gdyby nie zasilacz. Tutaj mamy oczywiście taki zasilacz dosyć, dosyć sporych rozmiarów. Ja sobie od razu go odłożę na bok, jest w tym momencie niepotrzebny. I w zestawie otrzymałem również 3-metrowy kabel połączeniowy. Jest to kabel optyczny, z tego co się orientuję. Połączenie jest sześciopinowe, takie troszeczkę w stylu kart graficznych. Ten kabel jest naprawdę długi, dzięki czemu możemy sobie te satelity, te kolumny rozstawić dość daleko od siebie. W zestawie oczywiście mamy coś, co jest bardzo fajne według mnie i to jest taki oto bezprzewodowy pilot, bardzo charakterystyczny dla tego zestawu i taki bardzo stylizowany, można powiedzieć. W każdym razie tworzy jedną całość z kolumnami, naprawdę stylistycznie to współgra. Oczywiście pilot składa się jakby z dwóch części, na dole jest taka część stała, a na górze jest część ruchoma, przy której po przekręceniu zwiększamy bądź zmniejszamy głośność. Na górze znajduje się przycisk, którym włączamy bądź wyłączamy zestaw. Przycisk ten również odpowiada za to, żeby zmienić źródło dźwięku z bezprzewodowego, czyli z Bluetootha na przewodowy. A pod spodem znajdziemy taki pierścień, który po prostu w momencie, kiedy przekręcamy, będzie się świecił. Trochę szkoda, że podstawka, która znajduje się na dole, ona jest taka antypoślizgowa, nie jest bardziej antypoślizgowa, ponieważ niestety potrafi się kręcić cały pilot wraz z tym dolnym pierścieniem, przez co jakby, no można powiedzieć, że to się ślizga, tak sprzęgło w zużytej skrzyni biegów, w zużytym samochodzie. Natomiast no, nie jest to jakiś duży, gigantyczny problem. Mnie ten pilot bardzo urzekł i bardzo mi się spodobał. Biegałem z nim po mieszkaniu przez długi czas, pokazując chociażby rodzicom, jakie to jest fajne urządzenie. To jest pilot oczywiście bezprzewodowy, natomiast trzeba pamiętać, że raz na jakiś czas trzeba go będzie ładować z portu micro USB i w zestawie powinien być również kabel taki do ładowania. To, czego ja w zestawie nie otrzymałem, to jest, już Wam mówię, nie otrzymałem kabla jack-jack do połączenia z komputerem, czy też z innym urządzeniem i nie otrzymałem kabla optycznego. A, czyli mój błąd. Ten kabel, który Wam pokazywałem, który łączy obydwie satelity, nie jest optyczny, to jest po prostu zwykły kabel. Czy nie otrzymałem raptem tam dwóch czy trzech kabelków? Raz, dwa, trzy. Trzech kabli nie otrzymałem, tak jak mówię, jest to zestaw, który już ma wiele testów za sobą, gdzieś tam pewnie się te kable po drodze zawieruszyły. Ok, odkładam na bok i przechodzę do samych głośników. Same głośniki, jak już wcześniej wspomniałem, są bardzo, bardzo takie designerskie, można by powiedzieć. I jakby według mnie przynajmniej dedykowane posiadaczom MacBooka bądź fanom Apple produktów w każdym razie. Dlaczego? No bo są takie niby to minimalistyczne, a jednak troszeczkę rozpasłe. Naprawdę fajnie one się prezentują, choć szkoda, że nie można tych maskownic ściągnąć, bo ponieważ one tworzą jakby jedną całość z głośnikiem. I uwaga, głośnik jest trójdrożny. W górnej części umiejscowiono głośnik średniotonowy oraz wysokotonowy, a w dolnej, dokładnie tutaj gdzieś, umieszczony jest głośnik basowy i naprawdę ten głośnik podczas użytkowania słychać. Wspomniałem Wam, że ten głośnik, ten zestaw już jest trochę zmęczony, chociażby w tym miejscu nastąpiło przetarcie materiału i niezbyt estetycznie to wygląda, ale tak jak wcześniej wspomniałem, ten zestaw jest już naprawdę dobrze wymęczony. W tej części właśnie, w tej kolumnie znajduje się również dioda, która informuje nas swoim kolorem o tym, w jakim aktualnie statusie są głośniki. Jeżeli będzie to status, jeżeli ta dioda będzie świeciła na niebiesko, to głośniki są, korzystają z interfejsu bezprzewodowego. Jeżeli są czerwone, to są w trybie czuwania, a jeżeli są zielone, jeżeli dioda jest zielona, to po prostu korzystamy z połączenia przewodowego. Rozmiar tych głośników to jest 413 na wysokość, czyli ponad 40 cm, ponad 41 cm. Tutaj w tej jakby płaszczyźnie mamy na szerokość 14 cm, A na tyle mamy prawie 19, ponieważ wyposażono jeszcze w takie dodatkowe nóżki stabilizujące, które wykonane są z metalu. To nie jest plastik, to jest metal. Sam głośnik jest sam w sobie głośnik jest dosyć masywny i dosyć, dosyć ciężki. I co ciekawe, teraz powiem Wam troszeczkę o podłączeniu tych głośników, ponieważ jak dla mnie one są przez to nieco problematyczne. Ale pamiętajmy, że robimy najczęściej raz i już więcej tego robić nie będziemy. No, głośniki łączymy kablem, który otrzymaliśmy w zestawie, takim sześcio właśnie pinowym, o jakim wspominałem. Ciągniemy sobie kabel przez ten rowek, który tutaj mamy i wpinamy go tutaj w takie gniazdo. Dokładnie to samo robimy w przypadku drugiego głośnika. Mamy tutaj za to trzy rowki do prowadzenia kabla zasilającego, do prowadzenia kabla jack i do prowadzenia kabla właśnie sygnałowego dla drugiego głośnika. I też możemy sobie to wszystko ładnie poupychać, chociaż tak mówię, dla mnie to jest troszeczkę problematyczne, ponieważ gdy ta końcówka jack wpinana do głośnika jest troszeczkę większa, mamy problem, żeby to wszystko upchać, żeby tego pinu nie złamać mimo wszystko. Ok, jeżeli chodzi o wygląd, to jest to wszystko, co Wam mogłem powiedzieć. Za chwilkę spotkamy się przy takim, no powiedzmy, odsłuchu i później Wam powiem kilka słów, moje wrażenia na temat tych właśnie głośników. Do zobaczenia za chwilę. Dobrze, moi kochani, teraz Wam pokażę, jak te głośniki mniej więcej grają. Dlaczego mniej więcej? Ano dlatego, że takie odsłuchy prowadzone przez YouTube czy coś takiego nie oddają właściwego dźwięku tych głośników, no i wy tego po prostu nie usłyszycie. To jest tylko i wyłącznie czysto poglądowe, żebym ja później mógł Wam jakoś to podsumować. Oczywiście z głośników Spinnaker będę korzystał za pośrednictwem Bluetootha, ponieważ no, te głośniki mają możliwość transmisji bezprzewodowej. Ja już sobie je wcześniej połączyłem i zaraz Wam to dokładnie pokażę. Głośniki Spinnaker są widoczne w telefonie jako Edifier Spinnaker, także to od razu widać. I teraz Wam zaprezentuję, myślę, że ten sam kawałek, który pokazywałem Wam chyba ostatnio nawet na głośnikach Fenda bądź na Svenach, o ile mnie pamięć nie myli. W każdym razie puszczam, wy będziecie mieć okazję posłuchać. Ok.
Ok, myślę, że to wystarczy. Ja za chwilę do Was wrócę z podsumowaniem, z kilkoma słowami na temat tych głośników, które myślę, że mogą troszeczkę rozjaśnić, dla kogo one są kierowane. Do zobaczenia za chwilkę. Dobrze, moi kochani, przyszła pora podsumowania tego, co sądzę o głośnikach Edifier Spinnaker E30BT. Słuchajcie, no głośniki nie są tanie, tak? Są te kolumny dosyć drogie, ten zestaw kosztuje blisko 1000 zł, dlatego jakby materiał na naszym kanale traktujcie tylko i wyłącznie czysto rozrywkowo, czysto informacyjnie, czy jako ciekawostkę. Tych głośników w sprzedaży u nas nie będzie. W Polsce zostały dokładnie 4 sztuki i po ich wyprzedaniu przez dystrybutora jakby ten zestaw nie będzie kontynuowany na rynku polskim z całą pewnością. Natomiast jeżeli chodzi o brzmienie, powiem szczerze, że ja nadal bardziej cenię sobie dźwięk moich Edifierów R2600 niż Spinnakerów, które są blisko 300 zł droższe. Może to wynika z faktu, że R2600 są znacznie bardziej basowe, a mnie taki dźwięk akurat odpowiada. Nie umniejszając jednak Spinnakerom, tam dźwięk jest bardzo fajny, idealnie nadaje się do oglądania filmów, do słuchania nieco bardziej wymagających gatunków muzyki, niżeli te, które są nastawione głównie na bas, czyli powiedzmy, no ja słucham rapu, więc powiedzmy dla mnie ten R2600 są odpowiednie, dla innych mogą być nieodpowiednie. Bardzo fajnie, że w tak w sumie niewielkich głośnikach i tak kompaktowych i o takim fajnym designie zastosowano trzy głośniki, czyli basowy, niskotonowy, wysokotonowy i średniotonowy w jednej kolumnie. To naprawdę daje bardzo, bardzo fajny efekt. Urzekł mnie pilot.
zdalnego sterowania, którym się po prostu obraca i on sobie, że tak powiem, reguluje głośność. Brakuje nieco w tym zestawie, co prawda, możliwości regulowania tonów wysokich i niskich, ponieważ no, w znacznie tańszych konstrukcjach to występuje. Zakładam jednak, że Edifier nastawił się tutaj na design, na to, żeby te głośniki bardziej wyglądały, aniżeli grały, chociaż oczywiście nie do końca tak jest. Stawiają bardzo mocno na stylistykę, natomiast nie można im odmówić tego, że grają ładnie, aczkolwiek tak jak wcześniej wspomniałem, według mnie do 1000 zł można kupić znacznie ciekawszy zestaw, a jeżeli ktoś poszukuje zestawu trójdrożnego, to chociażby zwrócić uwagę na Edifiery R2730DB, które również Bluetootha mają, natomiast no nie są już tak ładnymi kolumnami, są po prostu zwykłymi kolumnami, dosyć, dosyć sporymi. Także jeżeli ktoś potrzebuje głośników, kolumn do swojego salonu futurystycznego, czy też niekoniecznie futurystycznego, to Spinnakery z całą pewnością uświetnią wasz salon swoim wyglądem. Pamiętajcie jednak, że zostały ich tylko 4 sztuki w Polsce, więc jeżeli ktoś chce je kupić, to się musi naprawdę mocno pospieszyć. Tyle ode mnie. Dziękuję za zobaczenie materiału. Trzymajcie się. Cześć.